Studio Adult Swim, które jeszcze w tym roku będzie wypuszczać na rynek wschodnich animacji produkcję Uzumaki, postanowiło stworzyć spin-off ich najpopularniejszego animowanego serialu, czyli przygód Ricka i Mortiego, w formie odrębnej i nie wpływającej na główną fabułę opowieści w wydaniu japońskiego anime. Projektem zajął się reżyser, który już współpracował ze studiem przy tworzeniu pojedynczych, oderwanych od typowo amerykańskiego klimatu odcinków, czyli pan Takanashi Sano, którego możecie kojarzyć z Netflixowej produkcji Tower of God. Seria ma się składać z 10 odcinków i według wstępnych informacji ma poprzedzić premierę szóstego sezonu, która według studia pojawi się jeszcze końcem tego roku. Dwa poboczne epizody, które w reżyserii pana Sano ukazały się rok i 2 lata temu, są na tyle niestandardową odskocznią, że bardzo ciekawi mnie owoc jego pracy przy otrzymaniu szansy na stworzenie nieco dłuższej, fabularnej opowieści w tym uniwersum. Jeśli nie widzieliście jeszcze odcinków specjalnych Summer spotyka Boga oraz Rick i Morty kontra Genocider, są one dostępne na stronie studia oraz na ich kanale YouTube. Japoński dubbing w dość śmieszny sposób pokrywa się z charakterem Mortiego i nawykami Ricka, aczkolwiek nie nastawiajcie się, że poziom humoru jest tak samo wysoki jak w przypadku oryginału. Promocja swojego dzieła po przerobieniu go pod mniejsze nisze jest naprawdę w porządku, dlatego jestem ciekaw, czy reżyser postanowi zmienić koncepcję i trochę odbić od tego, co mogliśmy zobaczyć w jego aranżacji do tej pory, czy raczej będzie trzymał się już wyznaczonych przed siebie nurtów w tym zagadnieniu i postanowi dać nam równie dobrą produkcję z nieco dłuższym rozwojem akcji. Jeśli sam projekt Was również interesuje, śledźcie na bieżąco stronę Adult Swim, ponieważ w najbliższym czasie ma się pojawić więcej informacji co do jego publikacji. Z szybkich newsów to już wszystko na dziś. Trzymajcie się, widzowie, i do usłyszenia już wkrótce. Cześć!